Progress Eco jest kompleksowym dostawcą sit technicznych w branży surowców mineralnych, energetycznych, w branży chemii budowlanej. Od ponad 20 lat dostarczamy kompletne rozwiązania klasyfikacji, filtracji. Nasze produkty znajdują zastosowanie przede wszystkim w branży surowców mineralnych, w surowcach energetycznych, a także w chemii budowlanej oraz branże typu architektura i wystrój wnętrz. Oferujemy całą gamę sit, poczynając od stalowych poprzez poliuretanowe, gumowe. Zakres klasyfikacji zawiera się od sit bardzo drobnych, stalowych, gdzie ziarnem podziałowym są rozmiary mikronowe, kończąc na sitach do przesiewu wstępnego, gdzie klasyfikacja opiera się na wielkościach 200-300 mm. Najnowsza oferta to jest zmodernizowana linia do sit poliuretanowych oraz do sit harfowych i strunowych.